Cześć, jestem Izabella i przygotowaliśmy dzisiaj dla Was przegląd zagranicznych napojów.
A ja Nikita. Dobrze.
Zapraszamy!
Pierwszym naszym napojem gazowanym będzie Sanpellegrino Chino, które tak wygląda z bliska. No i co? Zobaczmy, jak smakuje. Taki e, ma kolor po nalaniu. Taki dosyć ciemny, prawie jak Coca-Cola. No to co? Zobaczmy, jak smakuje. Mm.
Ma taki gorzkawy posmak.
No bo e, ogólnie to Sanpellegrino Chino e, to jest napój z gorzkiej pomarańczy i smakuje po prostu Fanta, tylko że z nutą goryczy.
Nie, nigdy w życiu czegoś jeszcze takiego nie piłam. Kolejnym napojem, którego spróbujemy, będzie Kinnie. Jak?
Kinnie?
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 Kinnie, Kinnie, Kinnie!
Kinnie? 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 E, jest to napój e, też pomarańczowy. Wygląda z bliska. No i taki ma e, kolor po nalaniu. Też o dziwo ciemny, prawie jak Sanpellegrino, ale troszkę jaśniejszy.
<laughs> Spróbujemy.
Spróbujmy. Smakuje bardzo podobnie.
Ale bez tej goryczy.
Bez tej goryczki trochę, wydaje mi się, że no, wydaje mi się, że mniej, mniej słodki.
Czyli nie, czyli nie jak Fanta.
Hmm, ale też bardzo dobry. Godny polecenia, jeżeli mm, kiedyś znajdziecie taki w sklepie, to gorąco polecam.
A teraz przejdziemy do najciekawszej rzeczy, czyli do dwóch napojów Chupa Chups. Szczerze mówiąc, po raz pierwszy zobaczyłam, że w ogóle wypuścili napój od Chupa Chups. Pierwszym będzie o smaku truskawki.
A drugi winogrono. Są one z Japonii, także jesteśmy ciekawi, jak tam za granicą, jakie napoje gazowane piją. O Jezu!
Pachnie jak miłość.
Pachnie jak chupa chups. Dosłownie identycznie. Tak prezentuje się z bliska i taki ma kolor. Ojej!
O, <laughs> trochę jak mleczko kokosowe. Sprawdźmy, jak smakuje.
Na zdrowie. Mmm.
Jak?
Jak płynny chupa chups. O Jezu.
Mm, ale super. Mm.
Bardzo pyszny. Jestem ciekaw, jak będzie smakował e, nasz następny. Przyszedł czas na ostatni napój, czyli chupa chups e, winogronowy. Tak wygląda z bliska. I zobaczmy, jaki ma kolor. No ten już ma dosyć taki typowy jak na winogronowe napoje.
O ja.
Smacznego.
Spróbujmy.
Mm.
Jest świetny.
Bardzo dobre. Takie słodkie, winogronowe.
W sumie nie wiem, co jest najlepsze z tych wszystkich chupa chupsów.
Według mnie chyba ten pierwszy chupa chups był lepszy.
Nie wiem, ale naprawdę te, te winogrono.
Mm.
Chociaż ten pierwszy to było takie naprawdę dosłowne odwzorowanie chupa chupsa.
Chupa chupsa. Dosłownie. Taki z nutką mleka i tak dalej. A tutaj e, powiem tak, jeśli ktoś nie lubi bardzo chemicznych napoi, to temu się naprawdę nie spodoba, bo no czuć, że to nie jest jak prawdziwe winogrono, jakieś wino albo jakiś sok. To jest po prostu chemia.
Według mnie na pierwszym miejscu jest chupa chups winogronowy, na drugim e, chupa chups truskawkowy i te dwa są na trzecim miejscu, bo żaden z nich tak naprawdę za bardzo mi nie zasmakował.
O.
A ty co sądzisz?
No według mnie na pierwszym miejscu będzie ten truskawkowy chupa chups, bo najbardziej oddaje smak prawdziwego chupa chupsa. Na drugim miejscu ja bym postawił jednak Sanpellegrino Chino, ponieważ lubię takie dosyć ciekawe smaki. Na trzecim tego chupa chupsa, ponieważ ma fajny, mocno winogronowy smak. No i na ostatnim Kinnie, bo to jest nic, nic nadzwyczajnego. Dziękujemy za obejrzenie naszego testu napoi gazowanych.
Pamiętajcie o lajkach, subskrypcji i komentowaniu.
W subskrypcjach,
Dajcie nam koniecznie znać, co możemy przetestować w następnych odcinkach. I, trzym- I trzymajcie się.
piszcie w komentarzach.
Cześć!
Cześć!